No to cześć, z tej strony Mateusz Dudziński, DWS Projekt i realizator dźwięku Bass Astral x Igo. Znajdujemy się właśnie na Tauron Arenie w Krakowie, gdzie jesteśmy właśnie po próbach i za moment zaczniemy wpuszczać ludzi i będą pierwsze dźwięki leciały ze sceny. Dzisiaj używamy, jak i na całej trasie, konsolety Allen&Heath dLive C3500 wraz z mixrackiem DM0 i stageboxami DX168. Dlaczego taki wybór? No przede wszystkim bardzo fajnie przygotowany soft. Podoba mi się ta konsoleta generalnie, jeśli chodzi o użytkowość i nowoczesność. Zaimplementowane takie technologie troszeczkę już jakby nowocześniejsze. Pasuje mi bardzo, bardzo ta konsoleta z uwagi na nasz nowy system Focus Venue, gdzie możemy bardzo fajnie sobie rozdystrybuować sygnały za pomocą karta ASEBU, co i na tym koncercie robimy, bo każdy sygnał do każdego grona jest wysyłany oddzielnie. Konsoleta jest bardzo przyjazna, interfejs dla użytkownika jest świetny. Wszystko się tutaj zgadza. Łatwo można sobie wszystko przypisać tak jak potrzebuję. Generalnie już z uwagi na to, że wcześniej użytkowałem tą konsoletę, jakieś wcześniejsze próby były na poprzedniej trasie koncertowej, gdzie przymierzałem się do dLive'a C1500. No i w rozwinięciu, no z uwagi na to, że konsoleta podołała jak najbardziej tutaj wszystkim wymogom, także taki wybór. Używałem wcześniej C1500, ale z uwagi na to, że tutaj troszeczkę więcej używamy szyn wyjściowych, żeby to mieć pod kontrolą. Używam też więcej grup niż poprzednio, z uwagi na to, że gdzieś tam budowałem sobie miks. Wcześniej troszeczkę go, wiadomo, upraszczałem, kiedy nie znałem tak dostatecznie dobrze deski, teraz już troszeczkę, że tak powiem, poszalałem. No generalnie show powstał od początku tak naprawdę w domu. Zaplanowałem sobie dokładnie wloty. My używamy aktualnie na tej trasie, w zależności od tego, czy mamy gości, czy nie, no to od 18 do 22, 24 wlotów. O dziwo, jak każdy może się zdziwić w sumie przy duecie i gdzie te wloty są. No a jednak trochę tam ich jest, bo mamy kilkanaście śladów wypuszczonych z komputera, kilka wokali, do tego instrumenty klawiszowe, no trochę tego jest. Wszystko to jest podzielone na Na kilka warstw na stole, bo osobny miks jest na front, osobny miks na monitory i osobny miks do uszu dla chłopaków. Także to taka podstawowa konfiguracja. No kilka efektów stereo, 7 grup stereo, do tego szyny wyjściowe podzielone na front fill, na near fill, na out fill, sub i main LR. Generalnie dość uprościłem sobie tutaj temat, bo staram się nie używać żadnego jakiegoś tam processingu skomplikowanego na samych wejściach, dopiero na grupach. Bardzo podoba mi się kompresor Optotronic i go generalnie używam na wszystkich śladach, w sensie na grupie, która zawiera właśnie wszystkie ślady z komputera. Bardzo dobrze on się też spisuje na basie, na gitarze basowej, którą też używamy podczas występów. Ogólnie bardzo go polubiłem. Na wokalach raczej stosuję zwykłą kompresję na poszczególnych wejściach i dodatkowo troszeczkę jako DSR-a używam na grupie kolejnego kompresora, który już nie jest w pełnym paśmie, że tak powiem, oprocesowany. To pozwala na jakąś tam kontrolę tych wyższych pasm, troszeczkę ugładzenie ich, bo Igor czasami potrafi naprawdę ostro, <laughs> że tak powiem, krzyknąć, a to może zaboleć. Także z grubsza tak to wygląda. Na wszystkich wokalach też właśnie stosuję taką podwójną kompresję, aczkolwiek ten drugi kompresor trochę działa na zasadzie DSR-a, który nie do końca mnie przekonuje w tej DSC, aczkolwiek no, wszystkiego mieć nie można. Wszystko jeśli chodzi o tutaj cały processing, to używam z deski. No i podczas koncertu tak naprawdę używam dwóch plate'ów, dwóch delay, jednego w formie slapa, drugiego takiego troszeczkę dłuższego. Do tego verb, który jest wysyłany również do uszu, żeby troszeczkę tam fajnie zaokrąglić wokal, bo to jak najbardziej mi się jest fajnym zabiegiem. Podczas próby idę sobie z komputerem na scenę, przygotowuję monitory. Chłopaki na scenie na tą chwilę używają osobistych mikserków Miłanów, także wszelka kontrola w trakcie koncertu, gdzie czasami też się borykamy z jakimiś tam różnymi brzmieniami, podkładami, gdzie może to sobie Igor czy Kuba dowolnie dopasowywać, co jest bardzo fajnym narzędziem. Dzisiaj akurat używamy dwóch stage racków DX168, które są oczywiście w połączeniu redundantnym. Pierwszy z nich jest przy całej ambrakowni, służy do rozdystrybuowania części sygnałów, jak wyjścia do monitorów bezpośrednio do końcówek, do tego wyjścia na front fill do końcówek analogowych i na wyjścia na near fill, lewy, prawy, I tak to z grubsza wygląda. Tam też mam podłączone cztery mikrofony bezprzewodowe. No i generalnie tutaj powiedzmy korzystamy z tego DX-a też, jeśli mamy jakiś ewentualnie support, korzystamy z tych pierwszych wejść i tyle. Drugi DX jest na scenie w pobliżu podestu. No i tam mamy tak naprawdę zapięte wszystkie ślady, jeśli chodzi o komputer, gitarę basową, klawisze i tego typu rzeczy. Na dzisiaj dodatkowo też tam mamy podłączone uszy dla supportu i dla gości. Nie?